No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Assassin's Creed. Tym razem już mamy rekonesans w Damaszku z głowy. Także myślę, że chyba przystąpimy do prac do zamachu na tego całego Tamira.
Gdy Animus ostrzega, że obserwuje cię czujny strażnik, powinieneś się natychmiast wtopić w otoczenie. Nawet najmniejsze zamieszanie przyciągnie jego uwagę.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra, sobie tam... Dobra, gościu, zamknij się.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Ochrabanwazi.
Niewierny!
Już nie żyjesz!
Niewierny, giń!
Szukajcie wszędzie!
Nie możesz wiecznie uciekać!
Tutaj! Tutaj!
Za nim! Szybciej!
Ja! Nie zdołasz uciec! A!
Co tu się stało? Kto jest za to odpowiedzialny?
Gdzie jest ta babka?
Dzięki ci.
Co tu się stało?
Dzięki.
Nie ma sprawy.
Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć.
No w tym wieku, babciu, nie wiem, czy już zdołasz mi ten odpłacić. Zeskok, zeskok. Twoja stara, nie wiem, kto to zrobił, gościu. Idziemy tutaj. Czy tu mam ciekawe do powiedzenia?
Altairze, witaj, witaj!
Zrobiłem, co kazałeś. Teraz daj mi znak.
Wszystko po kolei. Powiedz mi, co wiesz.
Tamir rządzi sukiem Al-Silah. Zbija fortunę na sprzedaży oręża i pomaga mu w tym wielu ludzi. Płatnerzy, kupców, bankierów. To największy handlarz śmiercią na tej ziemi.
Od razu handla śmiercią.
Czy znalazłeś sposób, żeby pozbyć się tej plagi?
Na suku Al-Silah odbędzie się spotkanie w sprawie ważnej transakcji. Mówią, że to największy interes, jaki Tamir kiedykolwiek ubił. Będzie bez reszty pochłonięty pracą. Wtedy uderzę.
O, nie głupie.
Twój plan brzmi dość solidnie. Pozwalam ci wyruszyć.
To piórko, tak? Dobra. Piórko. Bierzemy sobie piórko i idziemy.
Niech stanie się wola Al-Mualima. Odpocznij tu, zanim się przygotujesz.
Dokładnie. Odpocznę. Dodatkowo. Gdzie to było? Czy to było tutaj? Tworzył masę, to. Damaszek. O! Podgląd załącznika. Ciekawe, co to jest? Oj, nie tak, za szybko wyszedłem. Dziennik pamięci. Ten załącznik widziałem, to widziałem, tak. Tamir Damaszek. No dobra. Co najmniej 1000 ludzi, więc wsparcie gildii kupieckiej jest tu konieczne. Aha. Okej, bierzemy wróć. Patrzymy dalej, czy są jakieś załączniki. Tu nie ma, tu nie ma. O proszę, jak ciekawe, tu jest cały ten rynek pokazany, tu jest drabina gdzieś. No świetne, świetne. Jak widać, można po tych beleczkach sobie ładnie chodzić. Gdzie to same takie fajne jakieś odpowiedzi mamy. Też mam jakiś załącznik, co tu jest? Północno-wschodnie dachy, tak? To pokażę, gdzie to jest. Tutaj. No dobra. Wyruszamy dalej.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Zobaczymy takie. No dobra, to przewijamy. Oni głos w animusie. Tamir jest w obrębie suku zajęty. Przygotowanie duszy dostawy. Przygotowanie duszy dostawy broni. No dobra. O nie tu. Tu jest wyjście. Zobaczmy sobie mapę. No niestety nie widać. Jest tylko żeby zlikwidować Tamira.
Free run jest fajny. Tutaj wiecie, możemy sobie biegać tak jak chcemy.
Bowiem znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
Oj, do góry, do góry, Altair.
Dziwne. Walczymy o przetrwanie.
Czemu spadł
Chciałby zetrzeć nas.
Tak, chodź, chodź! Pokażę ci wszystko, co mam.
Się przeciwstawić i odeprzeć go.
No co, to przecież to mam takie ładne chwyty.
Dobrzy ludzie, nie musicie szukać dalej. Mam wszystko, czego można potrzebować. Mam to, czego ci trzeba.
Co on robi? Nie mógłbyś bardziej uważać?
Aha, flagę Saracenów wziąłem.
I dlatego przychodzisz do mnie.
Po co to komu?
Nie rozumiem.
To jest jakaś drabinka, idziemy po tej drabinie, bo zaraz ktoś nas wybija coś.
Może to cię zainteresuje, nie?
Ktoś powinien go powstrzymać, zanim zrobi sobie krzywdę.
Cóż, mam dużo, dużo więcej rzeczy.
Panie, wyglądasz, jakbyś czegoś potrzebował. Znajdziesz to tutaj.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc.
Jestem tego pewien.
Chodź!
Jestem biedna, chora i głodna.
Chodź zobaczyć, co mam!
Moja rodzina
Wszystko
Podoba ci się?
choruje.
nowe!
Nie wspomożecie mnie paroma monetami?
Wszystko w rozsądnej cenie! Nigdzie nie ma lepszych cen!
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy? Błagam, panie, umieram z głodu.
Nie mam nic.
Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Co mnie to obchodzi?
Może to cię zainteresuje, nie?
Błagam was!
Cóż, mam dużo, dużo więcej rzeczy.
Błagam tylko o parę monet! Tylko parę monet.
Przysięgam, nigdzie nie znajdziesz lepszych rzeczy.
Nie powinno cię tu być, odejdź!
Mam to, czego ci trzeba. Jestem tego pewien.
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Dobra. Dziwne, ale nigdzie go nie widzę.
Gdybyś tylko zechciał spojrzeć.
Nie obchodzą mnie twoje wyliczenia. Liczby nic nie zmieniają. Twoi ludzie nie wykonali rozkazu, przez co ja zawiodłem klienta.
Potrzeba nam więcej czasu.
Tak brzmi wymówka lenia lub nieudacznika.
Tu jest chyba ten Tamir cały.
Którym jesteś?
A tu jest!
Żadnym.
Widzę co innego. Powiedz mi, jak zamierzasz rozwiązać nasz problem? Ta broń jest potrzebna w tej chwili.
Nie widzę rozwiązania. Moi ludzie pracują dniem i nocą. Twój klient tak wiele wymaga. A do celu Wiedzie trudna droga.
Gdybyś tylko produkował broń tak zręcznie, jak produkujesz wymówki.
Ja jednak nadal twierdzę,
Zrobiłem, co w mojej mocy.
Nie wystarczy.
że ten dubbing to jest dobry pomysł akurat w tym Asasynie.
Może więc żądasz zbyt wiele.
Dałem ci wszystko. Beze mnie dalej zajmowałbyś się zaklinaniem węży. W zamian prosiłem jedynie, byś realizował moje zamówienia, a teraz mówisz, że żądam zbyt wiele?
O proszę. Ale brzydkie jakieś takie tekstury są na tym cieniu.
Śmiesz mnie lekceważyć?
Spokojnie, Tamirze, nie chciałem cię obrazić.
Powinieneś trzymać język za zębami!
Nie, przestań!
Jak go dziabnął, o komenda.
Dopiero zaczyna!
Nie, a przestań!
Jak go kroi. No sakra, bo to jakiś czub, rzeźnik.
Wszedłeś do mojego suku! Stanąłeś przed moimi ludźmi! Jeszcze śmiesz mnie obrażać? Masz wiedzieć, gdzie twoje miejsce!
Jeszcze go do fontanny wrypał, no co za czub. A woda biała?
Nie.
Biała.
Zostawcie ciało.
Nie, czerwona.
Niech to będzie dla was nauczką. Dobrze się zastanówcie, zanim mi powiecie, że czegoś nie da się zrobić. Wracać do pracy.
No w sumie. Zawsze to jakieś podejście.
Umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Al-Mualim rzuca mi wyzwanie mi?
No dalej, dalej. Pięknie, udało się.
Zapłacisz za to.
Jasne, teraz możesz pogadać, gościu.
I reszta was.
Wygląda na to, przyjacielu, że to ty zapłacisz. Nie będziesz już czerpać zysków z cierpienia.
No właśnie.
Bierzesz mnie za zwykłego handlarza śmiercią, uwieszonego u cycka wojny?
No tak jest przecież.
Dziwny ze mnie cel, nie sądzisz?
Wszystko wojny, nie? Teksty dobre.
Dlaczego ja, skoro tylu innych robi to samo?
Myślisz, że jesteś inny?
O, ależ tak, gdyż służę szlachetniejszej sprawie niż zwykły zysk.
Nie ma innych, wszyscy są winni.
Tak jak moi bracia.
Bracia?
A, wydaje mu się, że jestem sam. Jestem tylko pionkiem. Mam rolę do odegrania.
Dobra taktyka.
Wkrótce poznasz i innych.
Zaraz będę musiał pewnie uciekać.
Nie puszczą płazem tego, co zrobiłeś.
To dobrze.
No pewnie nie.
Nie mogę się doczekać, aż odbiorę im życie.
Co za pycha. Ona cię zniszczy, dziecko.
Jakąś śmieszną piżamkę ma. Tamir cały. W sumie to nie był zbyt dużym, trudnym celem, ale wiecie, no to, że to ostrze nie zadziałało, niby go namierzyłem.
Litości, proszę, nie zabijaj!
Dobra, trzeba teraz jakoś to zwiewać.
Wracaj tu! Tutaj!
Niewierny! Tu umrzesz!
Ach, tam zaraz niewierny. Może i niewierny, ale wy tam goście byście mi pomogli, przecież ja was uratowałem. No i dobra, uda się czy się nie uda schować przed tymi baranami? A tu jest flaga.
Skąd on się wziął? Może to cię zainteresuje, nie? Cóż, mam dużo, dużo więcej rzeczy.
Dobra, mamy flagę Saracenów, tak? Tak.
Wszystko nowe, wszystko w rozsądnej cenie.
Tak.
Kime boyun eğmek istiyorsun? Gel buraya.
Oj, Templariusz, trzeba uciekać.
Korkak!
Templariuszem trzeba się chować, bo niestety on jest jeszcze za troszeczkę za mocny dla mnie.
Burada!
No tam jest Templariusz. No i nara. Zaraz jest alarm w mieście, także muszę
Chodźcie zobaczyć, co mam! Nie uwierzycie!
uważać teraz na wszelkich wrogów, bo zaraz mnie będą ścigać. Jak będą mnie ścigać, to będę miał zamkniętą. Aj, aj, i jeszcze spadł na sam dół, no. Mimo szczerych chęci, no nie dało się.
Ma się dokąd śpieszy. Ciekawe, dlaczego się tak śpieszy.
Dokąd się tak śpieszy?
Trzymać go!
Ktoś zostanie ranny.
Tutaj! Nie zdołasz uciec! Ja!
Nie muszę zdołać, wystarczy cię zatłukę, gościu.
Zamknij się tam, nie wiem, piszczysz jak baba. Ale dobra, idziemy tutaj do kolegi.
Doszły mnie słuchy o twym zwycięstwie, Altairze. Masz moją wdzięczność i szacunek.
Dziękuję.
Szkoda, że reszta asasynów nadal ma o tobie tak kiepską opinię.
Cóż bywa, no czymś sobie na to zasłużył.
Rafiku, nie obchodzi mnie, co inni o mnie sądzą.
Jak chcesz, Altairze, powinieneś zanieść wiadomość o zwycięstwie Al-Mualimowi. Na pewno ma dla ciebie więcej pracy.
Zaraz pojadę, zaniosę, będzie gites.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
O, chyba nie będę musiał jechać. To może być tak fajnie. Tutaj nie, z tej strony. Teraz?
Proszę wyjść z urządzenia, panie Miles.
O, wychodzimy za Animusa.
Co się stało, doktorze?
O co? Dokładnie.
Panna Stillman znowu nalega, żebym pozwolił panu odpocząć.
<clears throat> Dobra, niech sobie wyjdzie. Lucy, co tam powiesz coś? Nie, nic nie powiesz. Sprostujemy trochę kosteczki. Tu coś mogę popsuć? Nie mogę. Tu też nic. Doktorek wyszedł? Wyszedł.
Dobra. Powiedz mi, kto mu wepchnął tego kija w tyłek?
Mamy termin, tydzień, a właściwie już tylko 6 dni.
Termin?
Nie mogę o tym rozmawiać.
Postaw się na moim miejscu. Przetrzymuje mnie grupa naukowców, przynajmniej wydaje mi się, że nimi jesteście, którzy zmuszają mnie do przesiadywania w jakiejś dziwacznej maszynie. Nie mówicie mi, czego szukacie, ani do czego wam to potrzebne, ale mam wam dziękować za to, że trzymacie mnie przy życiu. To wszystko jest jakieś popieprzone.
Gościu, wyluzuj.
Przepraszam, ale tak to wygląda.
Czego ode mnie chcesz?
No właśnie.
Zobaczmy. Sam nie wiem.
Czego chcesz, łachu?
Może kilku odpowiedzi?
Nie mogę. I tak jest lepiej. Bezpieczniej.
Bezpieczniej dla kogo?
Dla nas obojga.
Hej, mam pytanie, na które chyba możesz odpowiedzieć.
Strzelaj.
No dawaj.
Dlaczego ludzie tam w środku czasem mówią tak, jakby byli z przyszłości?
Z przyszłości?
Znaczy z teraźniejszości, z dzisiaj. No, nieważne.
A, pewnie zauważyłeś, że angielski stał się oficjalnym językiem Ziemi Świętej.
To właśnie chciałem powiedzieć.
Animus przekłada to, co uzna za istotę na współczesny angielski. Możesz spodziewać się paru anachronizmów. Mogłabym postarać się o większą autentyczność, ale czytałeś kiedyś Chaucera?
Kogo?
Właśnie, to zdecydowanie nie dla ciebie.
Fajnie jak się odsuwamy, to fajnie dźwięk jakby ucieka. Się ucieka, cisza się, tak jak wiecie.
Fajna akustyka.
Możesz powiedzieć mi coś więcej o Abstergo? O co w tym wszystkim chodzi? Oprócz trzymania mnie tu jako więźnia.
Abstergo jest jedną z największych firm farmaceutycznych na świecie. Ich głównym produktem są antydepresanty.
Co to w aptece siedzę?
W komputerze znajdziesz na ten temat trochę informacji.
Ale już mówiłaś, że nie chodzi o testowanie leków.
Gdzie jest komputer?
Więc w czym rzecz?
Nie podoba mi się kierunek, w którym zmierza ta rozmowa.
Więc mogę założyć, że Animus nie jest częścią ich oferty.
Chcesz powiedzieć, że nie widziałeś reklamówek?
O Boże, ona ma poczucie humoru.
Przepraszam, Desmondzie, ale mam mnóstwo pracy. Jak mówiłam, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o firmie, sprawdź w komputerze. Zobaczysz, że zajmujemy się wieloma dziedzinami.
No właśnie.
Szczególnie interesująca jest telekomunikacja.
Desmondzie nie trój dupy jednym słowem. Tu mogę wejść, tu nie mogę. Komputerek chyba był tam z tyłu. Zobaczymy, czy tego mogę użyć, ale chyba też nie. No niestety. O, mogę. Skrzynka ubiorcza, tak? Od Warren. Od Warren Vidic. Vidic, jakoś tak. Dziwne. Zarząd. Nie chcę mi się nawet czytać. Warren. Lucy.
Nie jesteś zmęczony?
No dobra, już idę do tego swojego pokoju. Ja chyba to mi insynuują cały czas, żeby iść do tego śmierdzącego pokoju. Dobra, tam drzwi zamknęli.
Kurde, nawet nie mogę się przebrać.
Aha, czyli znowu na mnie ten. Nie mamy dostępu do szafki. Tu nic. Toaleta też nic. Wytrzymałem gościu. Sauer też nic. Oj, no idź, bo się zbagował. Wyro, idziemy spać, to idziemy spać. Która jest? Ale gościu ma wizję, jakieś te znaki widzi.
Chodźmy, panie Miles, mamy mało czasu.
No dobra, skoro mamy mało czasu, to idziemy.
Gdzie jest Lucy?
Proszę się nie martwić, niedługo do nas dołączy.
Dlaczego pan to robi, doktorze? Co chce pan osiągnąć?
A gdzie jest pan doktor? Tutaj.
Ogląda pan telewizję? Albo czyta gazety?
Mnie to specjalnie nie bawiło.
No rzadko, ale coś tam.
Podsumuję to następująco. Świat schodzi na psy. Szczerze mówiąc, to dość żałosne. Sam pan tego doświadczył. Pańskiego przodka i pana dzieli 1000 lat, a społeczeństwo pozostało prymitywne i głupie.
Faktycznie to wygląda lekko taki jak Arab.
Do czego pan zmierza?
No.
Porządek, panie Miles. Świat potrzebuje porządku.
Ma oczyska
Do tego właśnie zmierzamy i to właśnie pomoże nam pan osiągnąć.
i bliznę na warze.
<laughs> Mam wierzyć, że walczycie o lepsze jutro?
Okej.
Ależ to właśnie robimy. Ludzkość prosi o wskazówki. Chce wiedzieć, skąd się wzięliśmy i jaki jest nasz cel.
Templariusze. Typowa gadka templariuszy.
My zamierzamy im powiedzieć. A gdy już zrozumieją, jak powinni żyć, wszystko zmieni się na lepsze.
W sensie lepsze...
Ustaną wszelkie konflikty, i te duże, i te małe. Czy nie tego właśnie chcecie wy, asasyni? Ostatecznego pokoju?
No co on jakiś taki długopisik ma fajny zielony, błyszczący.
Mówiłem już, nie jestem asasynem.
Tak, tak.
Wciąż nie rozumiem, jaka jest w tym wszystkim moja rola.
W swoim czasie, panie Miles. Zrozumie pan w swoim czasie. Albo nie.
Dziwny gościu dosyć.
Mnie to nie robi różnicy, jeśli tylko pokaże nam pan, gdzie to jest.
Gdzie co jest?
Przepraszam za spóźnienie. Wszystko gotowe?
O tak, jak najbardziej.
No dobra, Lucy przyszła. I co, jednak nie mogę wejść do Animusa na razie. Doktorek nie chce ze mną gadać.
Proszę się położyć!
Lucy też nie chce. Kurwa, jakiś, nie wiem, naburmuszony, nadpobudliwy ten doktorek. I kontynuujemy wspomnienie.
Gdy Animus ostrzega, że obserwuje cię czujny strażnik, powinieneś się natychmiast wtopić w otoczenie. Nawet naj...
Szkoda, że przerywają te poradniki. To jest właśnie ten jeden minus.
Dobrze się spisałeś, Altairze. Jestem pewien, że jest to pierwszy z wielu sukcesów.
Z tego, co mówił Tamir, dobrze cię zna.
No, to zajebiaszczo.
Twierdził, że moja praca ma jakieś głębsze znaczenie.
Znaczenie nie pochodzi od jednego czynu, ale od kontekstu, w którym się go dokonuje i konsekwencji, które rodzi.
Czy jest jeszcze coś, co muszę wiedzieć?
Twoja największa porażka, Altairze, wynikła z nadmiaru wiedzy. Jeśli odmawiam ci informacji, to tylko po to, żeby się upewnić, że drugi raz nie popełnisz tego samego błędu.
Rozumiem.
Nie rozumiesz.
Dobra.
I tak będzie, dopóki nie przyswoisz sobie tej lekcji.
Stary, co ty chcesz nam powiedzieć znowu?
Ale mimo to spisałeś się dobrze, więc przywracam ci kolejny stopień i zwracam część ekwipunku. A teraz jedź albo do Akki, albo do Jerozolimy.
O, ciekawe co nam odda.
W obu miastach są ludzie, którymi musisz się zająć. Przywódcy biur powiedzą ci więcej o tym, co należy zrobić.
Tam dwa gołąbki, dobra. Co to mamy? O, ten mały sztylecik, o nim się zawsze fajnie walczyło. Znowu kontra z zabójstwem. O właśnie, o to chodziło, o kontrę. Teraz tak, staniemy sobie na znaczku asasynka. O, zajebiaszcze. Także myślę, że na tym zakończymy ten odcinek i będziemy się wybierać dalej. Dziękuję wszystkim za uwagę. Życzę wam miłego dnia i na razie, cześć.